Zjawa stała obok i przyglądała się, jak bogaty rurarz Kroni upycha łupy po kieszeniach. Nie groziła mu, nie atakowała, lecz zrobiła pewną rzecz, której po zjawie trudno było się spodziewać. Pochyliła się i podniosła z podłogi upuszczony kawałek kaszy. Najzwyklejszej w świecie kaszy, którą przyrządza się z pleśni i porostów, dodając do smaku trochę drobnych orzeszków rosnących na ścianach. Zjawa obracała kawałek kaszy i obwąchiwała go. Zjawa miała ręce zupełnie niepodobne do rąk ludzkich, a poza tym głowę bez oczu i ust. Usta miała niżej, gdzieś na wysokości pasa. Zjawa wessała kaszę i Kroni był tym tak wstrząśnięty, że zapomniał o głodzie. Zjawa jadła jego kaszę. Zjawa mogła jeść, to znaczyło, że świecący słup przynoszący pewną śmierć każdemu, kto go zobaczy, nie był duchem. Duchy nie mogą jeść, nie muszą jeść. Duchy nie mają ciała, które trzeba karmić dla podtrzymania sił. Co ty? Powiedział Kroni. Nie chciał zjawy przestraszyć, bo natychmiast przypomniał sobie ostatnie słowa umierającego mężczyzny, które z początku uznał za bredzenie. Nieznajomy powiedział: idź do zjaw. Zapytał więc: gdzie jest biblioteka? Zjawa zaczęła się cofać i położyła na kamieniu resztkę kaszy, jakby w ostatnim momencie ruszyło ją sumienie. Jedz, powiedział Kroni. Nie był zły ani chciwy i chociaż przed chwilą się wzbogacił, nie stał się przez to wcale gorszy. Zjawa zatrzymała się, a Kroni pomyślał, że pewnie rozumie język ludzi. Jedz, wcale ci nie żałuję, powtórzył Kroni, nie zmieniając pozycji. Siedział w kucki przy swojej skrzynce i gładził rękami kieszenie wypchane rozmaitym dobrem. Wówczas zjawa ponownie się zbliżyła, wzięła resztkę kaszy i wsunęła ją do ust. Kroni mógłby przysiąc, że przed chwilą te usta znajdowały się co najmniej dwie piędzi wyżej i w bok, ale zdolność człowieka do dziwienia się ma też swoje granice. Zjawa zajadająca kaszę była nieprawdopodobna i nieprawdziwa, bo przecież zjawy są to złe, bezcielesne duchy. Ale zjawa słuchająca człowieka to już nic nadzwyczajnego. Skoro jest głodna, to może się posłuchać. Dam ci jeszcze, powiedział Kroni. Nie ufał zbytnio zjawie i chciał mieć w niej sojusznika. Może ona na przykład pilnuje tych rzeczy i nie pozwoli mu ich wziąć. Zjawa stała. Czekała na coś. Możesz pokazać mi drogę do biblioteki?
Zjawa zrozumiała. Drgnęła i popłynęła przodem, a Kroni chwycił skrzynkę, podniósł z ziemi nóż i ruszył za nią. W świetle latarki zjawa wydawała się całkiem blada, jakby była zrobiona z pary. Nóg nie miała i w ogóle nie miała niczego, co powinien mieć normalny człowiek. Kaszę jednak jadła. Jeśli nie oszuka, pomyślał Kroni, dam jej resztę. Sam się obejdę, a jej dam. Może kasza to dla nich rzadki smakołyk. Znowu znaleźli się w korytarzu, pod którego stropem biegły kable, a po ścianach pęki rur. Jeszcze przed godziną Kroni nie mógł wyjść z podziwu, ile tu wszelkiego dobra. Skrzynka zaczęła mu ciążyć, ale to był bardzo przyjemny ciężar. Kroni spochmurniał. Jeszcze przed chwilą myślał tylko o jednym. Wrócić do domu i jak najszybciej stać się bogatym. A teraz znowu idzie szukać biblioteki, chociaż z każdym krokiem, z każdą minutą powrót staje się coraz mniej prawdopodobny, coraz niebezpieczniejszy. Komu ta biblioteka potrzebna? Kroni przeklinał się w duchu. Przekonywał, że robi wielkie głupstwo, ale posłusznie szedł za słupem błękitnego dymu, zagłębiając się coraz bardziej we wnętrzności miejskich podziemi, schodząc coraz bliżej i bliżej ognistej otchłani. Nie, z takich jak ty, Kroni, usłyszał głos starego majstra. Inżynierów nie da się zrobić. Jesteś na to za głupi. Znaleźli się w ślepym zaułku, gdzie posadzkę pokrywały wielkie kwadratowe płyty. Gdzie mnie zaprowadziłaś? Przeraził się Kroni. Gdzie mnie zaprowadziłaś? Zjawa skurczyła się w niewielką kulę, opadła i zaczęła podskakiwać w miejscu na jednym z kwadratów. Kroni podszedł bliżej. Zjawa się odsunęła. Płyta zadudniła głucho pod nogami. Pod spodem było pusto. Rozumiem, powiedział Kroni i o mało nie dodał. Potrzymaj skrzynkę. Spróbował wsunąć palce w szczelinę między płytami, ale szpara była za wąska. Przydałby się kij, zwrócił się do zjawy. Zjawa ani drgnęła. Kroni przypomniał sobie, że w ostatnim korytarzu po drodze tutaj poniewierały się jakieś pręty, więc powiedział: poczekaj chwilę, zaraz wracam. Wsunął pręt w szparę i płyta prawie natychmiast ustąpiła. Podważył ją, chwycił rękami za krawędź i przewrócił. Głęboko tu? Zapytał. Nie czekając na odpowiedź, bo jej wcale się nie spodziewał, położył się na skraju otworu i spojrzał w dół. Promień latarki z łatwością dosięgnął dna. Ze środka tchnęło suchym ciepłem, które tak się człowiekowi marzy po powrocie z roboty, bo nie stać go, żeby rura z ciepłą parą biegła przez jego pokój.
Podłoga była niedaleko. Zwyczajne piętro, wysokie na jakieś dziewięć łokci. Zjawa prześlizgnęła się obok niego, zapadła pod posadzkę i odeszła w bok. Tylko błękitny odblask świadczył o tym, że na niego czeka. Kroni skoczył i podłoga uderzyła go boleśnie w pięty. Promień latarki prześlizgnął się po ścianach korytarza. Którego to już dzisiaj z kolei. Podłoga była ciepła. Zjawa ruszyła korytarzem, a Kroni dokonał jeszcze jednego zdumiewającego odkrycia. O wiele bardziej zdumiewającego niż spotkanie ze zjawą lub cudowna ucieczka przed szczurami. Ściany korytarza nosiły ślady ognia, jakby ktoś przebiegł po nim z dymiącą pochodnią, pozostawiającą wszędzie gruby kopeć. Cała reszta wyglądała tak, jakby ludzie odeszli stąd dopiero wczoraj. Pomieszczenie było suche, więc wszystko przetrwało w doskonałym stanie. Cały był plastik na ścianach i plastikowy dywan na podłodze. Wreszcie drzwi, prawdziwe, różnokolorowe drzwi, wielkie i małe, i lampy pod sufitem, zupełnie całe lampy w szklanych kloszach. Skrzynka, która jeszcze przed chwilą była prawdziwym skarbem, teraz nagle straciła swoją wartość i można ją było rzucić na ziemię. Ale Kroni jej nie wyrzucił. Musiał stąd jak najszybciej uciec, żeby dogadać się z właściwymi ludźmi, urządzić zorganizowaną wyprawę, przyuczyć zjawy, żeby odpędzały białe szczury. Lubią kaszę. Dostaną jej tyle, że pękną z przejedzenia. Wtedy Kroni nie będzie mieszkał w nędznej komórce na dolnym poziomie, tylko będzie miał cały dom na górnym piętrze. Sam pan Kalgar będzie mu się kłaniał i zapraszał do swojej prywatnej windy. Kroni będzie się objadał słodkimi grzybami, ożeni się z jakąś piękną i młodą, szlachetnie urodzoną panienką i nikt nie odważy się wygnać go lub skazać na śmierć. Pani Ratni będzie wychodziła co rano ze swojego domku i będzie kłaniała się w pas panu Kroniemu. Sama go będzie zapraszać do kąpieli w publicznym basenie. W tym momencie Kroni zdziwił się, że tak głupio myśli. Jeśli będzie miał dom na górnym piętrze, to po co niby ma kąpać się w publicznym basenie i spotykać z panią Ratni? Po prostu zapomnij o jej nędznym istnieniu. Przecież podobno sam Kalgar był kiedyś biedny, a jego ojciec pracował w fabryce. Kalgar stał na czele szajki, która kradła miedź w kopalni. Chociaż to pewnie kłamstwo, gadanie zawistnych rurarzy. Pan Kalgar urodził się na poziomie czystych. Wystarczy spojrzeć na jego ręce. A może o Kronim też niedługo zaczną mówić. Spójrzcie na jego ręce. Czy ktoś taki mógł być zwyczajnym rurarzem?
Kroni szedł, marzył, lecz w głębi duszy był przekonany, że nigdy nie zostanie czystym. Jego plan był niewykonalny, gdyż nigdy nie zdoła wyprowadzić w pole łobuzów i kanciarzy, którzy i tak w końcu wszystko zagarną. W dodatku nie był pewien, czy chce być panem Kalgarem i mieszkać w domu pana Kalgara. Wielka tajemnica, która opanowała jego serce przed ruszeniem na wyprawę, jeszcze zupełnie nierealna i baśniowa, w tej chwili była już o wiele ważniejsza i realniejsza od tych wszystkich starych, połamanych skarbów poniewierających się w tych korytarzach. Skarbów było za dużo. Kroni potrafił z łatwością ogarnąć swoje bogactwo, dopóki mieściło się ono w skrzynce i w kieszeniach. Ale takie góry wszelkiego dobra! Nie zaglądał więc do pokojów i bocznych korytarzy, tylko spieszył za błękitnym słupem dymu. Zjawa przesuwała się bez wahania obok otwartych i zamkniętych drzwi, koło porzuconych hełmów i portier z barwnych, błyszczących tkanin, koło otwartych skrzyń pełnych jakichś aparatów, obok zwalonych na kupę karabinów i pudełek z nabojami do nich, obok przewróconych metalowych krzeseł i gąsiorów z zielonego szkła. Zjawa zatrzymała się przed zamkniętymi drzwiami i czekała, aż Kroni ją dopędzi. Tutaj? Zapytał Kroni. Zjawa stała bez ruchu. Kroni pchnął drzwi i znalazł się w bibliotece.